Witam serdecznie ponownie na kanale Husator. Widzieliście i pamiętacie ostatnio M12 Vintage. Mariusz pewnie będzie oglądał ten odcinek. Chciałbym Wam pokazać ten motocykl na naszej klientce, którą niedawno uczyliśmy na Junaku, również 125S, więc widać, wierni są marce. I wymarzyła sobie, zobaczyła filmik właśnie tego Junaka M12 Vintage i na przykładzie naszej klientki chciałbym troszeczkę ruszyć kobiety z miejsca, z domów, żeby też próbowały jeździć, bo na przykładzie właśnie tej pani udowodnię, że można nie jeżdżąc motocyklem, ale mieć pasję, mieć marzenia, po prostu wsiąść, nauczyć się i pojeździć. A ten motocykl jest pewnie jakimś tam marzeniem, więc zobaczycie sobie, jak wygląda na tym motocyklu. Zapraszam do oglądania.
Nie nabijaj się.
Poznajcie Monikę. Siema Monika. I zobaczcie, to jest motocykl Mariusza, ale też M12 Vintage sprzedajemy po połowie mężczyznom oraz kobietom. I teraz tak, Monika nie jest bardzo niską kobietą, ale też nie jest wysoką. Powiedz mi, ile masz wzrostu?
174.
174. Daj proszę lewą nogę na podnóżkę. I chciałbym, żebyście zobaczyli, jak wygląda się na tym motocyklu przy wzroście 174 cm. Jak widzicie, wygląda to świetnie. A jak widzicie, również kurtka nie jest bez przypadku, ponieważ fajnie pasuje. To jest Rebel Horn Hunter Pro Vintage w kolorze takim lekko brązowym w macie. I zobaczcie sobie, jak to fajnie wygląda. No i powiedz mi, niedawno dopiero się nauczyłaś jeździć u nas, prawda?
Tak.
Prawda. Jeździła na Junaku 125S, był to Naked, a teraz przyjechała zobaczyć tego Junaka M12 Vintage i już wiem, że bierze go, więc teraz tylko kwestia wydania dokumentów. No i myślę, że będzie świetnie się prezentowała podczas jazdy po naszej miejscowości i nie tylko. A teraz go wspólnie z Moniką odpalimy. Już jest przeszkolona. Pamiętajcie proszę o tym kill switchu. I ty też, Monika, pamiętaj, że jak gasimy na szybko tym przełącznikiem, to musi być włączony. Ze sprzęgłem zawsze odpalamy i odpal go sobie proszę. Posłuchacie. I zobaczcie już moja szkoła, bo już trzyma bardzo ładnie sprzęgło, już trzyma hamulec, już trzyma odpowiednio rękę na gazie. Tak macie jeździć. No i przy okazji kurteczka. Ona kosztuje normalnie 1199 w takim lekko brązowo-czarnym kolorze z protektorami i pleców, barków i łokci. No i co? Mam nadzieję, że będzie się świetnie sprawowała. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam to się podoba. No i na pewno M12 Vintage będzie jeszcze nieraz gościła na naszym kanale.